Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj porada, jak dać użytkownikowi możliwość wybrania wielu opcji, zapisania tego do bazy danych oraz dopisania jakichś nowych opcji, które chce sobie wybrać. Do tego posłużymy się pluginem, który przygotował dla nas też Bubble. Zrobimy Add Plugins i wykorzystamy sobie multi, multi-select dropdown. OK. Dodamy sobie nową stronę i tam zrobimy nasze testy. Tutaj mamy kilka opcji w tej naszej kontrolce. Weźmy sobie ten nasz multi-dropdown. Normalnie tutaj defaultowo mamy opcję statycznych wyborów, czyli tu wręcznie wpisaliśmy sobie po enterach kolejne opcje, które może wybrać nasz użytkownik, na przykład choice cztery, a potem możemy to wykorzystać, żeby zapisać sobie gdzieś w bazie danych i to są tylko teksty. Pamiętajmy, że to są po prostu teksty. Zróbmy preview i zobaczmy, jak to wygląda. Więc normalnie użytkownik wybiera sobie coś stąd, może też usunąć, może wpisać coś i z tego wybrać później, bo mu podpowiada, na przykład dwójka, ale nie może sobie dopisać jakiegoś innego elementu, bo nie znaleziono wyników. Jeżeli chcemy sprawić, żeby użytkownik dodał jakieś inne elementy, na przykład właśnie ten wybór osiemnaście, to wtedy zaznaczamy sobie tutaj w naszej kontrolce Enable users to type new text. Jeśli pozwalamy na to, żeby w tych wyborach były spacje, na przykład tutaj jest choice spacja jeden, to musimy zaznaczyć jeszcze tutaj check, na tym niżej allow tags containing spaces i po takich zmianach nasz użytkownik oprócz tego, że może wybrać sobie coś, co istnieje, na przykład choice dwa, może wpisywać też kolejne opcje, na przykład osiemnaście i teraz moglibyśmy tutaj zrobić sobie przycisk Save i zapisać to na przykład do profilu naszego użytkownika te opcje, które wybrał, ale jak już wybierze tę opcję i zapisze sobie, jakiś inny użytkownik będzie chciał wybrać takie opcje, to tych, które on sobie stworzył, na przykład właśnie ten choice osiemnaście, nie będzie tutaj. Zobacz, po odświeżeniu choice osiemnaście dodajemy, on jest, ale po odświeżeniu tej strony to znika, bo nigdzie nie zapisujemy tych naszych opcji. Jeżeli chcemy, żeby wpisane nowe opcje pojawiały się u różnych użytkowników albo u tego samego użytkownika jeszcze raz, musimy zmienić sobie styl tej naszej listy i używać tutaj dynamicznych danych, więc to będziemy mieli dynamiczne dane, żeby tutaj użyć tego i wykorzystywać tak, żeby nasz użytkownik mógł coś tam wprowadzać. Najprostsza opcja to jest po prostu dodać nową tabelę do bazy danych z takimi opcjami, na przykład choice, dać tutaj nazwę name, to będzie typu tekst.
A następnie dać możliwość naszemu użytkownikowi wybierać z tej tabeli, więc weźmiemy tutaj Tab of Choices, po prostu wszystkie wybory, czyli choice, choice source, do a search for, czyli szukaj w naszej bazie danych wszystkich wyborów w tej tabeli choice, nie zaznaczam żadnych constraintów, a następnie current option name, to chcemy wyświetlać naszemu użytkownikowi. Na razie nie mamy żadnej opcji, możemy sobie jakąś dodać sami. Wejdźmy do bazy danych i dodajmy nowy wybór, choice piętnaście. OK. Więc mamy jeden wybór, zrobimy sobie preview naszej aplikacji, zobaczymy, jak to wygląda. Nasz użytkownik może sobie tutaj coś wybrać, może coś wpisać, ale dalej to wpisywanie się nie uda niestety. Pokazuje jedynie, że nie znaleziono żadnych wyników. Tutaj użytkownik nie może dodać żadnych nowych elementów, ponieważ nie mamy takiej opcji w tym naszym dropdownie. Nie zaznaczyliśmy, aby nasz użytkownik mógł sobie coś nowego dodawać. Więc e, możemy dodać sobie tutaj obok taką kontrolkę z inputem, napisać tutaj add new options i zrobić przycisk, który doda nam nowe opcje do tej właśnie wersji. Więc mamy add option, zmienimy sobie nazwę tego przycisku, add new option, start i tutaj zrobimy sobie create a new thing typu choice i ustawimy sobie name, ustawimy input add new option value i jak nasz użytkownik sobie coś tutaj wpisze, to wtedy dodamy do naszej bazy danych, a przez to, że z bazy danych wyświetlamy tu wszystkie opcje, będziemy mieli w tej liście. Jeszcze tutaj wyczyścimy sobie dane, zróbmy sobie preview naszej aplikacji, dodajemy choice szesnaście, add new option i zobaczcie, jest choice szesnaście. Możemy sobie jeszcze tutaj zrobić pewne zabezpieczenia, żeby nie dało się jeszcze raz wybrać choice szesnaście, wpisać, bo teraz jak dałem dwa razy, to mam nagle dwie opcje szesnaście, więc takie zabezpieczenie jeszcze przydałoby się tu zrobić, ale w ten prosty sposób, jak odświeżę moją aplikację, to te wszystkie zmiany są w bazie danych. Jak ktoś dodał sobie nową opcję do wyboru, na przykład siedemnaście, to ona będzie się pojawiała dla wszystkich użytkowników, również po odświeżeniu aplikacji, więc i też dla tego użytkownika, jak się zaloguje na przykład za tydzień, tak w naszej bazie danych widać te wszystkie opcje. Usunę ten duplikat z opcją szesnastą, żeby nas nie drażnił i po prostu to jest najprostszy sposób na to, aby dać użytkownikowi możliwość dodawania nowych opcji do tego setu, bo jak tu wybierzemy sobie w dropdown, że to jest jakiś typ, który nie jest tekstem, to nam znika ta opcja możliwości dodawania przez użytkownika nowych rzeczy. Tak jak zobacz, teraz zmieniłem type of choices na tekst, to nasz użytkownik może dodawać sobie tutaj nowe elementy. Mamy tę właśnie opcję, ten check.
Jak Ci pokazywałem przed chwilą, jest ta opcja właśnie wybrać sobie dynamiczne dane tutaj, zmienić tutaj na tekst, a nie na choice, więc mamy tekst. Tutaj możemy sobie wybrać each name, następnie wziąć tutaj current option po prostu. Wtedy wyświetlimy sobie wszystkie teksty stąd. Możemy usunąć te dwie rzeczy jeszcze. To i to usuwamy. I wtedy, jak tutaj mamy tekst, to mamy możliwość pozwolić naszemu użytkownikowi, aby wpisywał nowe elementy. Więc pierwsza rzecz, bierzemy sobie wszystkie wybory z naszej bazy danych, na przykład ten choice szesnaście, ale nasz użytkownik może też wpisać kolejny element. Teraz znowu możemy dodać tutaj przycisk i zapisać te kolejne nowe elementy do profilu naszego użytkownika. Ale dalej mamy ten sam problem. Jak odświeżymy stronę albo jakiś inny użytkownik sobie wejdzie na tę stronę, to nie będzie miał tych elementów, które dodał sobie jakiś inny użytkownik, czyli na przykład ten choice osiemnaście, bo choice osiemnaście nie ma w tej liście wyboru, nie ma w naszej tabeli, a choice osiemnaście jest, choice na przykład dwadzieścia, nie ma go, więc jak tutaj sobie jesteśmy, to one są, ale po odświeżeniu te nasze wybory znikają. Nie ma osiemnaście, nie ma dwadzieścia, więc inni użytkownikowie nie mają opcji dodać sobie tego, ale my jesteśmy w stanie dodać z bazy danych sobie jakieś nasze elementy, wyciągnąć z bazy danych tu wybory, ale też dać użytkownikowi możliwość dodać jakieś inne, jeżeli jeszcze chce. To teraz jeszcze jedna najtrudniejsza rzecz przed nami. Damy możliwość użytkownikowi wybrać sobie tutaj opcje jakieś, a następnie jak wpiszę sobie coś, na przykład coś takiego, to pozwolimy mu zapisać to do bazy danych, więc jak odświeży stronę, to dalej będzie mógł wybierać sobie właśnie te opcje. Jak coś takiego zrobić? Przejdźmy sobie do naszej strony, do designa, dodajmy sobie najpierw powtarzającą się grupę, żeby zobaczyć, czy udało nam się dodać nową opcję do bazy danych, więc wyświetlimy sobie tutaj wszystkie nasze wybory, data source do a search for, szukamy tych wyborów i zrobimy full list, żeby wszystko wyświetlić. Przejdę jeszcze do update'a, żeby usunąć tutaj trochę opcji, aby było trochę mniej. Będzie nam łatwiej pracować z tym. OK, mamy mniej wyborów. No i teraz zrobimy taką magię, że jak klikniemy i dodamy jakąś opcję tutaj, to wtedy odpalimy sobie flow. Zróbmy zatem coś takiego. Workflow, robimy elements, an input values change, czyli coś się stało w naszej liście tutaj wyboru, to wtedy dodamy sobie nowy element do bazy danych. Kiedy coś takiego dodamy? Tylko wtedy, kiedy ten element jeszcze nie istnieje w naszej bazie danych. Jak coś takiego zrobić? Ustawiamy tu warunek only when. Only when. Idziemy do naszej bazy danych i szukamy, czy jest taki wybór, którego jeszcze nie ma na naszej liście. A żeby to zrobić, po prostu szukamy wszystkich wyborów, które są, mają name Is in zawierający się na naszej liście wyboru multi-round value, więc wyciągamy sobie z bazy danych wszystkie elementy, które tutaj nasz użytkownik już wybrał i zliczamy, ile ich jest. Jeżeli jest ich mniej niż tych elementów, które wpisał nasz użytkownik, to znaczy, że nasz użytkownik wprowadził tutaj coś nowego. Więc znowu, jeszcze raz, wyciągamy tutaj sobie wszystkie elementy z bazy danych, które wprowadził użytkownik i patrzymy, czy jest ich mniej niż tych, które wprowadził faktycznie nasz użytkownik, czyli czy nie ma czegoś nowego. Jeżeli coś takiego jest, no to wtedy robimy sobie nową rzecz, create a new thing, choice i ustawiamy sobie name na i najłatwiej to zrobić tak, że weźmiemy sobie value last, last item, ponieważ nasz użytkownik nie jest w stanie wpisać tutaj choice, na przykład piętnaście wybiera sobie. Tutaj wyświetlmy w powtarzającej grupie jeszcze tekst, żebyśmy widzieli dokładnie, co tam jest, więc tekst, tutaj current name, preview. Mamy piętnaście, szesnaście, siedemnaście, klikamy sobie, nasz użytkownik klika piętnaście, jest piętnastka, zaznacza sobie potem kolejne choice, na przykład dwadzieścia dwa, nie ma takiego, klika Enter i zobaczcie, dodał nam się wpis taki z dwudziestką dwójką. Jak odświeżę teraz stronę, to ta dwudziestka dwójka też jest w naszej liście. Ta dwudziestka dwójka pojawiła się też tu na dole. Choice, jakaś inna opcja, nie ma trójki, dodajmy sobie trójkę, jest. I pojawiła się też w naszej liście tutaj wyboru. Bierzemy siedemnaście, znowu jest siedemnaście i trójka, szesnaście, dodajmy sobie jeszcze jakiś nowy wybór, który nie ma nasz użytkownik, siedemdziesiąt osiem na przykład. Ok, udało się. I tak możemy sobie pododawać te elementy. Problem może pojawić się wtedy, kiedy mniej więcej równolegle w tym samym czasie kilku użytkowników będzie wprowadzało te same opcje, więc warto byłoby poprawić ten nasz warunek tutaj wyboru naszego elementu, żeby wybrało na przykład taki element, którego jeszcze nie ma na naszej bazie danych, więc możemy sobie odfiltrować z naszej multi-dropdown value listy te elementy, których nie ma. Więc tu zrobimy sobie filtr i filtrujemy sobie. Weźmiemy tutaj później pierwszy element, który znajdziemy, którego nie ma jeszcze w bazie danych. I odfiltrujemy sobie teraz wszystkie nasze elementy, których nie ma w bazie danych, więc tutaj bierzemy ten filtr, add new constraint, szukamy w bazie danych, do search for wszystkich naszych wyborów, OK. I potem bierzemy wszystkie imiona, nazwy, each items doesn't contain nasz tekst. Więc bierzemy sobie z bazy danych elementy i wyszukujemy, odfiltrowujemy te stąd, z tej naszej listy, które wprowadził użytkownik, które są w bazie danych. Więc zostaną nam tylko te, których w bazie danych nie ma. Zróbmy preview. Zobaczmy, jak to teraz wygląda. Mamy jakieś wybory. Dodamy sobie jakiś nowy wybór. Choice, na przykład pięćdziesiąt siedem. OK. I zobaczcie, dodał nam się na sam koniec choice pięćdziesiąt siedem jeszcze raz. I już drugi raz nie da nam się go dodać, bo on tutaj już jest. A jeżeli mamy coś takiego, spróbujmy wykasować. Mamy jeszcze raz choice pięćdziesiąt siedem. To mamy raz tylko tutaj na liście, nie ma drugi raz powtórzenia tego naszego wyboru. Możemy zrobić duplikatów tak naprawdę, a jak przejdziemy sobie do bazy danych, to zobaczymy, że te wszystkie nowe opcje, które wprowadził użytkownik, pojawią się, więc jak odświeżymy sobie znowu stronę, to inny użytkownik też będzie mógł powybierać te nowe opcje dodane przez kogoś innego. To tyle na dzisiaj z mojej strony. Dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam do moich kolejnych materiałów. Cześć!